Dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku Operencia. Jesteśmy właśnie po małym zwiedzaniu i tak się zastanawiam, czy nie jestem w stanie... O może... Nie, wiecie co? Chyba tak standardowo od tej krawędzi i tak będzie lepiej. Dobra, zostawię to tak. Sprawdzałem, czy nie będzie lepiej. Tak, zostawmy, tak zostawmy. Awatarka jednego wam tam zasłaniam, ale ufam, że to nic. Ufam, że to nic. Dobra. Ognicho i trzeba będzie wracać powoli do góry, nie? Ekipa. Mapa świata. Miedziany las to był? Tak, miedziany las. Wracamy. Mapa poziomu. Nie będę tak... Nie mapa poziomu. Jak się tutaj... Aha, miedziany... Wejście do jaskiń, jaskinie. A tu było co? Wierzchołek drzewa, nie. Wejście do jaskiń. Tak. Czy chcesz? Oczywiście, że chcesz, tak. To, co chciałem powiedzieć, to to, że będziemy co jakiś czas wracać do tych lokacji, ale nie będę tego robił na przykład w ciągu dwóch odcinków, bo to jest nudne, nudne. Ufam, że to jest nudne. Taki backtracking będziemy od czasu do czasu robić, tak jak to było w przypadku Barda. Kto nie widział, ten niech to nadrobi, bo świetna gra. Jeżeli wam się podoba Operencia, Bard wam się na pewno spodoba. No i cóż, zostało nam nic, tylko już pójść do tych drzwi. Miałem mało przerwy. <laughs> Mało przerwy. Miałem dużą przerwę, bo ja byłem jakieś 10 odcinków do przodu, chciałem troszeczkę poświęcić czasu na czytanie waszych komentarzy i powiem wam, że wow, świetnie przyjęliście grę. Czy nie wypadałoby odpocząć? A nie, wchodzimy. Sebastian. Raczej mało prawdopodobnie, by Hadur pozwolił nam tutaj powrócić, jak już znajdziemy się w jego pałacu. Czy na pewno jesteśmy gotowi? Chodźmy.
The companions unlocked the door, not knowing what to expect on the other side. They were greeted by darkness and silence.
Wam też polecam się zaopatrzyć.
For a full minute, they moved forward with only enough light to see a few steps ahead, until suddenly they found themselves in the presence of Hadur, seated upon his throne, with an appropriately godly presence. Fiery light filled the room in an instant. If this was some sort of intimidation tactic by the Firesmith King, it was working.
You have arrived.
Uuu, jaki voice acting.
Hadur's words were stern, yet strangely inviting. Not quite welcoming, but inviting.
We have, Lord Hadur. A lifelong mission brings me to you, whilst those with me seek an audience with you for other important reasons.
Your reasons are the same, whether you know it or not.
Okej.
You, Sebastian, seek to fulfill a personal prophecy involving the finest blade I ever crafted.
Robi się ciekawie.
Everyone else, you aim to find my brother. Your world will die without him.
Słońce, król słońca.
Yet you stand no chance against the dragon who has enslaved Nokirai, without the very sword Sebastian so desperately pursues.
Our paths are linked.
They are. But to face the dragon's flame in the underworld, you must be prepared.
I jak Yoda mówi trochę, przynajmniej przy tłumaczeniu.
Prepared? You mean with the sword we seek? And did you say the underworld?
You will need the sword, yes. And the armor I have yet to craft for you.
Super.
The dragon holds my brother in the underworld, and he has no reason to leave the realm that fuels his powers. You have no choice but to confront him there.
But how? We have no means to enter that dreadful place.
You will, but first return to the Copper Forest. To the west you will find the axe of the Iron Kneader. Only with this mystical tool will you be capable of retrieving a limb from the three-branch tree, from which your new armor will be forged.
Nowa zbroja. To mi się podoba.
Upon your return, you will know everything I have to tell you. Now, take the west exit. Do not keep me waiting.
Dobra. W głębi miedzianego lasu. Po zaliczeniu sprawdzianu Hadur, twoja grupa wyrusza, by odnaleźć topór Iron Kneader, którego użyjesz, aby uciąć fragment drzewa trzech gałęzi. To wygląda na łatwe zadanie, ale tylko z pozoru. Twoje doświadczenia potwierdzają, że podczas tej podróży nie ma miejsca na proste sytuacji. Czego tym razem miałoby być inaczej? Dobra. Ja tylko, że mój mikrofon wychwytuje rzeczy, których nie powinien. Raz, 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 raz. Teraz jest dobrze. No właśnie, przepraszam was za to. Zaraz to załatwię w biegu. Nie będę przerywał nagrania, bo później montaż to jest dla mnie tragedia, kiedy ja mam tyle odcinków, nie wiem, który trzeba zmontować, który nie. Wow, to nieźle. Dużo pułapek się aktywowało. I zagadek nie mam.
Czekajcie sekundę.
Back in this dreadful forest.
Fireball.
At least we won't have to worry about weapon-wielding woodcutters anymore. He's surely called them off. Right?
Maybe. But you did predict some death traps earlier that we never really saw. Hear that churning? I think we're about to.
Okej, są pułapki. Zyskała poziom. Dajcie mi sekundkę. Dobrze. Myślę, że teraz będzie lepiej, bo bez mojej tekturki mikrofon był podatny na każdy stukot. Dobra, teraz powinno być lepiej, chociaż jeszcze trochę stuka. Ja sobie sprawdzę nagranie po nagraniu. <laughs> Nie mamy powrotu. Pięknie. Nie wyglądasz zachęcająco, tak bioshockowo bardzo. Oho, trzeba to przejść. I na końcu jest przeciwnik.
Ah, yes, a death trap.
To jest ten czarodziej, z którym już walczyliśmy.
An unwelcome visitor taunted them from the other end.
I see you made it to the top of the tree. So did I.
Boldizsár.
Even if you do make it past this, more traps await you. Not to mention woodcutters, now under my control, more driven than ever to kill you. Good luck.
Teraz on przejął drwali.
He left the scene. They could no longer see him.
Dobra.
Nobody likes you, do they, Keller?
He will pay.
Okej, he will pay, he will pay. Oczywiście, że zapłaci. <laughs> Dobra. Więc tak. Czy ja tutaj coś mam? Nie, ja muszę przejść przez to. Aha. To myślałem, że mogę... To jest na krok. Myślałem, że <laughs> mogę zrobić jeszcze taki... A tu po co szedłem? Nie wiadomo co. Nie wygląda na to, nie wygląda na to. Dobra, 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 dobra. Nie sięgnie? Raczej nie. Okej, trzeba przebiec teraz. Raz. What? Okej.
Zdrówmy się, zróbmy coś takiego.
Has Hador betrayed us? Why do his woodcutters still assault us?
Boldijar's evil magic has infected them. They will attack more ferociously than ever now.
Okej.
Technically, his magic isn't evil. He feels he is doing this for the greater good.
He aims to annihilate the only group that can save Operencia from eternal darkness. How is that not evil?
Wyższe dobro.
The Garbontiash order can be very strange.
The irony of that statement is completely lost on you, isn't it?
What?
<laughs> Dobra. Widzę, że błyskawica będzie na nich działać, ale zrobię na razie tak, we wszystkich. 26. Tu kryt wleciał Czy oni oddają, czy to był jego tura? Nie, to była jego tura. Ale o! Sebastian dwa razy oddał. Znowu oddał. Patrzcie na niego. Chyba, że to każdy oddawał od nas. Nie tylko Sebastian. Raz. Dobra, to było fajne. Chcę się uzdrowić, czy chcę zrobić obrażenia? Obrażenia od broni. Tak, chcę zrobić obrażenia od broni. Bo tym chcę zrobić śnieżycę. I już chcę ich wykonać. Ten jest ogłuszony. Może inaczej. Tym. 33. Okej. Odparto. Okej, zabij go. 30. Ładne już obrażenia mam. Trzeba przyznać, że drużyna radzi sobie nieźle. Okej.
Guess he wasn't bluffing about those other traps.
Nie blefował, to trzeba się uzdrowić. Dobra, jak to idzie? Gdzie to mamy? Raz. Muszę tam uciekać. Ups, jak mnie to hitnęło? O kurczę. Dobra, coś tu mamy. Klucz. Klucz do skrzyni. No to nie są jakieś... Są dość przewidywalne, trzeba przyznać. What? Jak mnie to hitnęło?
Dobra. Teraz dopiero można iść, bo tak... Złoto. I dzień dobry. Nie wiem, czy tam jeszcze, jakbym poszedł... Strzelmy do wszystkich. Dwóch dostało w miarę dobre obrażenia, w miarę solidne. Zadaj wszystkim. Strzel we wszystkich śnieżycą. O tak. I teraz zadaj tym. Został ostatni, który jest ogłuszony. Nie jest ogłuszony. Ale nie trafił w nikogo. Sebastian. Dwa strzały załatwiły.
A thousand battles, a thousand victories.
Dobra. Pokonany. Lorica segmentala. Pancerz osobisty zawierający metalowe paski przymocowane do czegoś tam. Okej. Muszę właśnie używać, zacząć tych O! To nie jest dobra myśl. To nie jest dobre. Sekundka. Sekundka. Dobra, jestem. Musiałem coś odpisać. Teraz tak. O! Dzień dobry. Kluczyk do niej zna... Laska mroźnego ognia i księga lodu. Laska mroźnego ognia. Dobra, przepraszam, muszę was... I wiecie, podczas nagrywania czasami... Obrażenia od zimna. Ej, to jest dobra laska. Z tymi obrażeniami od zimna. Czyli to jest broń ta. 6 do... I energia 14%, czyli mocno bym nie zmniejszył tej energii. Ja nim będę strzelał. Nim nie będę raczej tak często strzelał, ale tobą już tak. Ale ty nie możesz tego założyć, bo wymaga inta więcej. Dobra. Załóż. A za to Kela też nie założysz tego. Dobra. Okej. Co tu się dzieje?
Oh, I was wondering when I'd get to be electrocuted again.
Uciekliśmy. Można iść teraz tam i tam. Sekundeczkę. <laughs> O jejku. Aj, napiszę, zaraz wracam. Dobra, jestem. Przepraszam was, moi drodzy. Wracam.
A po co jest tutaj to chamska... A, czekajcie. Haha! Hełm Hadur. Tak myślałem, po co jest ta chamska droga? Hełm Hadur. Kto nosi Hadur? Mizi? Co to jest za... Kto nosi Hadur? Nie nosisz Hadur. Mizi chyba nosisz Hadur, nie? Odporność na ogień. Weźmy to. Mam coś jeszcze z Hadur? Control. Nie no. Naprawdę nie mam, nikt nie ma przedmiotów Hadur? Control, Hadur. Chyba nie mam. Dobra. Może ktoś nosi dobrze. To wcale nie było jakieś ciężkie. 7 metrów, skrzynia kolejna. Myślałem, że tam ukryli skrzynię. To by było dziwne. Gdzieś tutaj, co? To F. 10 metrów. Ukryli ją tu. 9 metrów. I może nie tu? Gdzieś. Wow! Uciekłem. Dobra. Okej, czyli może ona jest gdzieś indziej, w innym miejscu.
We found the tree. Now we just need that magical axe.
Dobra, topór.
As much as I respect Hador, his instructions on acquiring that mystical item were rather vague.
Yes, I agree. And he didn't even mention the boots.
W butach?
Boots? We have yet to hear mention of boots.
While you were talking, Gunsel sent a message from the heavens.
That's my old master. Not even death can stop him from helping those in need.
The same old master you and Chilla both claim chose to leave this life behind in favor of becoming a constellation?
Not just himself, himself and his cart.
Of course.
Card.
My apologies. Do continue, Chilla.
Bardzo fajnie nakreślili te postaci.
If we continue down this path, we'll find the axe. But not before we earn the boots we'll need to get there.
Well then, what are we waiting for?
What are we waiting? Buty. Trzeba zdobyć, okej. Jeszcze sprawdźmy. 15 metrów. Ja się oddalam. Czyli nie zetnę nic z tego drzewa. Dostaj się do winiarni Hadura. Czy ja już nie byłem pod winiarnią kiedyś? Byłem w jakiejś, nie?
Calling my spells tricks is such a disservice.
Ło, we wszystkie kryt wleciał. Dobra.
Idealnie się złożyło, że ja mam inicjatywę. O, chyba wszystkich pokonam, co? Nie, nie wszystkich. Ale może teraz będą ripostować moi. Tak.
I take no pleasure in this.
Sebastian nieźle. On naprawdę z tą ripostą swoją, patrzcie, ile on obrażeń zadaje. Oddasz komuś? Ogniem chyba nie. Jak jest ogień, to on chyba nie oddaje. 23 strzel tutaj. 38 na tytuł. Dobra, akurat 14.
Abracadabra.
Abracadabra. Idealnie. 666 zł. Oho. Zaczyna się, co? Teraz tak. Mógłbym sobie tutaj odpocząć. O, zaraz. Czy tu jest drewno na opał? Tak. Trochę ułatwili, że pod każdym praktycznie jesteśmy w stanie znaleźć to drewno, nie? Ale nie narzekam. Tak gra nie jest zbyt trudna. 37. Oddalam się od skrzyni. Później poszukamy. Co tu jest? Czyli to sekret. Dobra. Znowu was trzech.
For honor!
No teraz było gorzej. Wątpię, że teraz ich zabiję.
You could use a resurrection spell now.
Zablokował. Dobra, ale może... O, Sebastian odbij, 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 odbij. Tyle ataków to na pewno się striggeruje jakieś odbicie. On ma chyba 30% szans, czy 40% na odbicie, więc na tyle ataków to naprawdę fajnie działa. Dobra. Tego. Niedobrze zrobiłem. Nie sprawdziłem kolejki. Mogłem zadać zaklęciem. Nie straciłbym zdrowia, ale oni też nie są jacyś przegięci. Wow. Dobra. 26.
As a team, we'll always make it out alive.
Tu się zgadzam. Jako drużyna zawsze sobie poradzimy. Dobra. Teraz tak, mamy sadzawkę.
I do enjoy throwing coins into wells for good luck.
Do not waste your gold. This well demands more. Something we do not possess.
O, czyli do studni trzeba będzie coś wrzucić. Ale co? Skoro tak... Teraz ja mam wybór przedmiotów?
I do enjoy throwing coins into wells for good luck.
Nie.
Do not waste your gold. This well demands more.
Coś, czego nie posiadam. Dobra.
Something we do not possess.
Teraz tak. Dwóch.
I'm old, but I'm quick.
Strzał w głowę, na przykład w tego. Ile on zada? 90. Dobra. To było już coś.
Oddałeś komuś? Nie. Teraz chyba... O, teraz oddał. Dobra. My tak. 42. Tych dwóch zabijemy. A ten? Nie, nie zabijemy.
Should have stayed home.
Dobra. Zróbmy tutaj. W jego, żeby jego bili. Tego już nie strzelę. Odporni jesteście na trucizny, więc po prostu dwa razy strzel w tego. A, raz strzeliłeś, no dobra. Jezu, jakie te obrażenia są ogromne. Dobra, po nim. Brakuje mi many, dlatego tak trochę oszczędzam, ale nie chcę jeszcze... O! Daliśmy poziom. Joszka i Dail. Czyli Joszka sobie poczeka, ale ja bardzo chętnie sobie coś tutaj rozdam. Zacznijmy od zaraz przejrzymy tę resztę. Chyba Inta polecimy, chociaż Wigor. Wigor. Wigor do 40. Inteligencja 6-5. Może tak na razie. Dobra, i teraz co my tutaj mamy? 10% poniesionych kosztów twojej energii jest pokrywanych przez punkty zdrowia w zamian za zwiększone obrażenia. Czyli nie, ja z HP mam bardzo mało, nie mogę tego sobie na to pozwolić. Każde obrażenie od mrozu osłabia inicjatywę. To jest mega. Dobra, zostawiam to, bo <laughs> masakra by była. A co my tutaj mamy? Zwiększyć wszystkie statystyki +1. I to jest spoko dla mnie, kiedy ja korzystam z siły, bo to daje zdrowie. Z inteligencji, z mądrości i z wigoru. Czyli właściwie z tych trzech na końcu. To jest spoko. Dotyk śmierci. Idziemy koszt energii, inteligencja plus 3, obrażenie od ognia. Nie, damy to. Plus 1 do wszystkich statsów, to jest naprawdę spoko dla mnie.
We shouldn't try this path until we get the boots.
A, tutaj trzeba mieć buty. Okej, czyli jak będę miał buty, to się kolejne ścieżki będą otwierać. Ciekawe. Dzień dobry. Pokonajmy ich. O, tu do wszystkich strzelam, bo jest ich dużo. Żadnego kryta, szkoda. Szkoda, naprawdę. Oddasz komuś? O, oddał. Uzdrowić zaraz. Na tyle dużo, że mi zaraz ją zabiją, niestety. Żyje, ale ona jest podpalona. Nie żyje. Dobra, zróbmy śnieżycę najpierw. Osłabmy ich inicjatywę. Teraz powinniśmy, my wskakujemy przed tę kolejkę. Dobra.
Może nie do końca to, a co to dawało? Wraca wszystkie postaci z bezwładności. Nie, zróbmy to. To oni to odparli wszystko? O cholerka. Oni to odparli. To w głowę, zabij go. Prawie. Jeszcze mróz im zadajmy. Ten zginie w nexcie. Dobra, przeżyjemy, bo jest Mizej. Ten zginie w nexcie. Ten zginie w nexcie, to teraz tego. Trzeba hitnąć i przeżyjemy. Cel. Dobra, i ci giną już. Odpoczynek. Dobra. Żyjemy, ale potrzebne jest ognisko.
Now, we must move on.
Wrócę się do tego ogniska. Ono było całkiem niedaleko. Już czaszki i Kela awansowała, tak? Dobrze mówię? I cała reszta awansowała. Dobra. A Sebastian? Zwinność czy trafienie krytyczne plus 2%? Już będzie 50. Trafienie krytyczne. Która i tak się skaluje później. Najpierw dajmy tak. Ile się zwinności? Bo ja już to kiedyś sprawdzałem, ale mam tak. Szansa na trafienie krytyczne. O, to nie. To wolę dodać te 3%. To było 2%. Tak, wolę dać te 2% tutaj. Pasywki. Gdy przeciwnik umiera, zyskujesz życie. A tu mamy. Twoje umiejętności słońca zużywają mniej. Też w turze masz większą inicjatywę. Zyskujesz 10% na krytyk. To jest spoko. Te zostawiam na razie. Dobra, Kela. Kela, zacznijmy od umysłu, od tutaj statystyk. W siłę idzie u Kelly. Teraz zajmijmy się tym. Redukcja schłodzenia. Nie wiem, o co chodzi z tym schłodzeniem <laughs> jeszcze dalej, ale bym wszedł w to. Albo w siłę i dajemy tutaj krwawienie. Głęboka rana by była spoko, bo to są obrażenia od broni, których mi brakuje. Dajmy siłę. Jeszcze jedno i tak, pójdziemy w to, bo odporności nie chcę. Pójdę w tym kierunku. Wiem, że dodawałem trochę tutaj, ale to były bonusy do obrażeń fizycznych, które się będą skalować z tymi. Więc po to to było. Dobra, i Mizi. Tobie by się przydało troszeczkę więcej chyba siły. Które ci da też inicjatywę, prawda? Tak. Dobra, i teraz tak. Trafienie z bliska, bonus do obrażeń. Proof nie jest potrzebny. Blok też jest spoko, prawda? Daję 4%, ten 5. Wytrzymałość.
To będzie dobre na jakieś bossy, ale na razie idziemy w blok. Byś blokował te obrażenia. Brał na siebie i je blokował. Chociaż czy jak jest blok, czy działa odbicie wtedy? Mam nadzieję, że tak. Okej, tutaj raczej nie pójdziemy. Dobra, w dół nie będziemy schodzić. Ja się wrócę do ogniska teraz. Warto by się odpocząć. Tylko tak, tutaj jest... Nie powinniśmy kroczyć, dopóki nie znajdziemy butów, czyli to jest to. Tutaj nie. Tu. Teraz tak. Na górę. Przejść tutaj. I mamy ognisko. Dobra. Co mi powiecie?
We may stand a better chance against Boldizar if we better understand his order. What can you tell us about the Garaboncias, Campo?
No właśnie.
Unlike a Taltush, a Garabonciash is not born with his talents. Anyone can become one with enough skill and study.
That almost sounds admirable.
Traditionally, 13 students partook in 13 schools of learning. By the end of it all, they would sit beside one another on a wheel above a deep pit.
Ciekawe.
The wheel was spun, and upon stopping, one unfortunate student would fall to his doom, the rest inheriting great power.
Naturally, how else would you do it?
Ale absolutnie.
As Campo said, there's the traditional story of the Garabonciash, but I sense nothing traditional behind Boldizsár's rise.
I fear you are right. He is unlike any Garabonciash I have ever come across.
And how many would that be?
Well, none. But still, he seems off.
On such matters, I do trust your authority.
<laughs> Uwielbiam to, uwielbiam.
Wow, the new
Nowe sprzęty. Odpocznijmy. I moi drodzy, na tym zakończymy sobie ten odcinek. W następnym przejrzymy te nowe sprzęty, sprzedamy trochę rzeczy i ruszamy dalej. Także do zobaczenia. Cześć!